Wszystko robiłam odwrotnie. <laughs> Ogólnie wszystko.
<laughs>
Tu jasne, tu ciemne, generalnie wszystko odwrotnie.
No bo generalnie tak się uczymy jakby. Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii Rozmowy przy Makeupie. Dzisiaj moim gościem moja imienniczka Ania, właścicielka pracowni fryzur, w której przenosi wymarzone fryzury swoich klientek do rzeczywistości. W zawodzie stylisty już ponad pięć lat, z czego w tym czasie wykonała ponad sześćset fryzur. A zaczynała podobnie jak ja, ucząc się z tutoriali na YouTubie. Dzisiaj omówimy najczęściej zadawane pytania dotyczące stylizacji fryzur, a make-upowym tematem dzisiejszego odcinka będzie makijaż dzienny dla szeroko rozstawionych oczu.
Także zapraszamy serdecznie.
Zaczynamy od podkładu. Cieniutka warstwa, a w tym czasie y, powiemy, co będziemy robiły. Wspomniałam, że będziemy robiły makijaż dzienny dla szeroko rozstawionych oczu. Pokaż się, Aniu, proszę, do kamery pięknie. Generalnie jak sobie sprawdzamy, czy oczy są normalnie, czy szeroko, czy wąsko rozstawione, po prostu sprawdzamy sobie długość oka i ta długość oka między oczami powinna być taka sama. Długość oka i między oczami powinna być taka sama. Jeżeli mamy szerzej, no to znaczy, że oczy są szeroko rozstawione. Jeżeli mamy węziej, no to znaczy, że oczy są blisko do siebie zbliżone, czyli blisko rozstawione. Ania, zdawałaś sobie sprawę z tego, że masz taki kształt oczu?
Nie, <laughs> pierwszy raz słyszę.
<laughs> Okej.
Aż się, aż się przyjrzę sobie w lustrze później.
Dobra, możesz sobie właśnie tak pomierzyć. No i generalnie z tymi szeroko i wąsko rozstawionymi oczami jest tak, że trzeba do nich odpowiednio dobrać kształt cieni, kształt też linera, bo widziałam, że używasz linera, żeby mm, niektóre rzeczy podkreślić, a inne trochę schować i o tym dzisiaj będziemy mówić. A ja sobie tutaj nakładam podkład, pogadajmy sobie trochę o trendach we fryzurach, no bo głównie zajmujesz się fryzurami ślubnymi, prawda?
Tak, w zasadzie przede wszystkim i, i w zasadzie prawie że wyłącznie.
Mhm.
<laughs> Co do trendów, co tam jest teraz modne? No, ten sezon w zasadzie tak jak i poprzedni, zdecydowanie króluje fala hollywoodzka. Od razu powiem, że to nie jest fryzura dla każdego, <laughs> niestety, bo dziewczyny często widzą, tym bardziej, że na Instagramie wygląda to przepięknie.
Mm. Mhm.
No bo wiecie, to jest bardzo ładnie uchwycone też czasami zdjęcie. Aczkolwiek nie, nie powiem, bo fala hollywoodzka po prostu ona jest ładna. Ale no nie ma co mówić, po prostu po pierwsze nie każde włosy się nadają. Są włosy, które nie są tak podatne i one się nie będą trzymały, a druga sprawa są, są takie pory roku jak lato, bardzo ciepłe i, i wtedy nawet bardzo podatne włosy mogą po prostu się rozprostować.
Niestety. I trzeba to wyjaśnić czasami klientkom, że jakby Wiem, żebyś chciała kręcone na ślub i że sobie wymarzyłaś, ale sorry, jakby mamy Polskę.
Tak, oczywiście są dostępne takie i jakby to trwałość zależy bardzo dużo od przygotowania włosów, od techniki, od tego na przykład chociażby czy są też włosy doczepiane i wielu innych czynników, ale czasami tak,
Mhm. A to sobie później pogadamy właśnie o tym, jak wpłynąć na trwałość włosów.
ale czasami niestety się nie da. Więc na pewno fale i jakby no zdecydowanie królują e, upięcia, tak? Upięcia ze względu na to, że to jest bardzo praktyczna fryzura. Wygodna, praktyczna. Teraz mamy też taki styl bardziej takich upięć naturalnych, delikatniejszych, nie są to już takie wielkie koki, więc myślę, że naprawdę można się fajnie w nich poczuć.
Mhm. Spójrz do góry, nałożymy korektor. A wracając jeszcze do tych trendów we fryzurach.
Mhm. No generalnie myślę, że takim najwi- największą grupą, <laughs> naj-, najczęst-, najczęściej wybieraną jest taki styl, styl soft glam, czyli takie połączenie coś pomiędzy taką bardzo elegancką fryzurą, ładną, doczesaną, taką bez odstających włosków, a fryzurą taką, bym powiedziała, lekką, zwiewną, roztrzepaną, bardzo romantyczną.
Mhm.
W tym roku mam wrażenie, że właśnie mm, styliści próbują to trochę połączyć i, i naprawdę to fajnie wygląda.
Dzięki.
Można to tak naprawdę w wielu pracach na Instagramie znaleźć, szukając nawet po hashtagach, wpisując chociażby fryzura ślubna, myślę, że tam bardzo dużo znajdziemy takich właśnie fryzur.
Mhm.
I prawda jest też taka, że w zasadzie jakiej fryzury sobie nie wymyślicie, to znajdzie się prawdopodobnie ktoś, kto właśnie w tym się specjalizuje.
Okej. A co do makijażu, robię teraz konturowanie na mokro. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć o konturowaniu na mokro, to odsyłam do innych filmików, gdzie wyjaśniam to trochę bardziej. Dzisiaj skupiamy się jednak na fryzurach, a makijaż, myślę, że najwięcej tutaj będę chciała powiedzieć o oku. Okej. Ja już znam Twoje portfolio, <laughs> wiem, jak czeszesz i widziałam na żywo, jak czeszesz, bo razem pracowałyśmy. I byłam pod ogromnym wrażeniem. No i bym chciała się zapytać, tak z perspektywy mm, laika, jak, znaczy nie mówię, że ja jestem laikiem, <laughs> ale z perspektywy jakby klientki, jakbym była, o właśnie, jakbym była.
<laughs> Jakbym była.
Jak rozpoznać dobrego stylistę? Co, co, na co musimy zwrócić uwagę jako klientki, które po prostu chcą ładnie wyglądać w dniu ślubu?
Mhm. Em, chyba pierwsza myśl, o, o czym pomyślałam, to jest to, żeby mm, w ogóle szukać stylisty, który pracuje konkretnie w stylu, który Wam się podoba. Czyli jeśli Tobie się podoba upięcie boho, to szukaj kogoś, kto robi takie właśnie upięcia, bo o ile ktoś ogólnie ładnie czesze, to może i będzie w stanie jakoś zrobić taką Twoją wymarzoną fryzurę, ale najprawdopodobniej może ona wcale wbrew pozorom aż tak nie odpowiadać Twoim potrzebom.
Hmm.
Więc generalnie szukaj osoby, która faktycznie w portfolio swoim ma takie fryzury, które Tobie się realnie podobają i które mogłabyś mieć potencjalnie na głowie. No myślę, że generalnie jeszcze bardzo ważne jest, są opinie po prostu.
Bo wtedy realnie jesteśmy w stanie ocenić, czy ta fryzura, znaczy realnie, jesteśmy plus minus w stanie ocenić, czy ta fryzura w ogóle jest trwała, bo dziewczyny inne szczerze o tym napiszą. Druga sprawa, generalnie mamy tendencję do tego, że jeśli nam coś, coś się nie spodoba, to szybciej o tym napiszemy, więc, więc myślę, że no, opinie innych osób nawet można tak naprawdę napisać do danej osoby, która się czesała u kogoś i zapytać, słuchaj, jak ci się pracowało?
Mhm. Okej.
Było okej? Podobała ci się ta fryzura?
Próbowałyście tak kiedyś? Bo ja nigdy się nikogo nie spytałam, ale to jest niezły tip, naprawdę, że można w ten sposób.
<laughs> Ja robiłam. Tak, no ona...
Tak bardziej jak y, koleżanki, nie? Do koleżanka do koleżanki, ej, ty sprawdziłaś, nie sprawdziła, fajna była.
Ale myślę, że nawet ja stawiając się z, na miejscu osoby, która miałaby już ślub i gdyby ktoś mnie zapytał, to wiedząc o tym, że jest to duży stres i chciałabym, żeby wyszło jak najlepiej, to chciałabym tej osobie jak najbardziej pomóc. Więc gdyby mnie ktoś zapytał, czy kogoś polecam, to bardzo szczerze bym powiedziała, no bo dlaczego nie?
Mm, no tak. No tak. Robię sobie dokładnie w tych samych miejscach, co konturowanie na mokro, y, bronzer na sucho, a w tym czasie jeszcze powiedz mi coś y, o tych stylistkach włosów.
<laughs> Tajniki.
Tak.
To o, o czym nikt nie mówi. <laughs>
Dokładnie.
Czego się bać? To już, już mówię. Bać się na przykład e, osób i to jest, to mnie aż samo zaskoczyło, ale słuchajcie, naprawdę jest coś takiego, że dziewczyny potrafią kraść e, pracę. Nie swoje, kraść zdjęcia i, e, i jakby...
A, mhm. I reklamować jako swoje.
I, tak, i nie uwierzyłabym, gdybym nie miała takiej sytuacji. Po prostu miałam to szczęście, że moja klientka do mnie napisała, więc, więc naprawdę takie rzeczy się dzieją. No ale czego generalnie bym się bała? <laughs> Współpracy z stylistką, która nie słucha, która uważa, że robi swoje stylizacje najlepsze i nie zwraca uwagi na to, czego my chcemy. Jakby oczywiście każdy ma jakiś swój gust, ona się może na tym znać lepiej bądź gorzej, ale no to my mamy być zadowolone, więc naprawdę osoba, która robi czy make-up, czy fryzurę, musi się wsłuchać w nasze potrzeby i to jest priorytet.
Tak, tak, właśnie miałam powiedzieć, że w make-upach to też jest bardzo ważne, żeby po prostu się komunikować z, z makijażystką i tak samo ze stylistką włosów. I nieraz były, słuchajcie, ja z perspektywy makijażystki miałam takie sytuacje, gdzie przychodziły dziewczyny akurat z salonu jakiegoś fryzjerskiego i było takie, ja pierdzielę, już nigdy więcej nie idę do fryzjera. I wtedy było, ale dlaczego, co się stało? No bo zobacz, co ona mi zrobiła na głowie. I ja tak patrzę i tak, ale to jest bardzo ładna fryzura.
Mhm.
Ona tak, ale mi się nie podoba, bo tu jest za mało albo za dużo. I było tak, a powiedziałaś to dziewczynie, która cię czesała? No nie, a dlaczego? No bo mi było głupio, a tak, no świetnie, ale zapłaciłaś za to pieniądze. Natomiast teraz zrobimy sobie modelowanie oka. Wykonuję to bronzerem, dokładnie tym samym bronzerem, który używałam na buzi, dlatego że ten produkt bardzo fajnie się rozciera i dzięki temu nie będę miała na pewno żadnych plam. A jak ja będę to robiła?
To y, porozmawiamy sobie o tym, jak przekonać mamy do nowoczesnej stylistki fryzur, no bo zazwyczaj mamy są przyzwyczajone do takich fryzur sprzed trzydziestu lat.
Mhm.
No.
E, powiem tak, mamy, jakby bywa różnie jeszcze, czasami można przekonać, ale babcie, no to już jest naprawdę wyższa szkoła jazdy.
Okej.
Generalnie jakby no nie dziwię się, no bo są, tak jak mówisz, właśnie przyzwyczajone do swoich fryzjerów, którzy kiedyś czesali inaczej i one się tak przyzwyczaiły raz i koniec, kropka. No, bardzo często są mamy jednak zamknięte na coś nowego, ale to, co myślę jest chyba najważniejsze, to nie wystraszyć ich i powiedzieć, ja generalnie stosuję taką metodę, że zawsze im mówię spokojnie, jeśli cokolwiek się pani nie spodoba, to ja zrobię, to ja to zmienię tak, jak pani dokładnie będzie chciała.
Mhm.
To znaczy, yy, oczywiście, no bo czasami to jest tak, że jak coś zaproponujemy i to naprawdę może być fajne obiektywnie i wszyscy powiedzą, że jest super, to ona się w tym nie będzie czuła, ale jeśli damy jej taki komfort, że powiemy, że okej, ja coś zaproponuję, ale jeśli się pani nie spodoba, to zrobię dokładnie tak, jak będzie pani chciała, kosmyk po kosmyku, to ona jednak trochę się uspokaja, ma takie poczucie, dobra, okej, to ostatecznie to najwyżej dziesięć minut dłużej to będzie trwało, ale, ale mi przemieni z powrotem.
Mhm. Ja robię tak samo. Mhm. Na razie skupiamy się, wracamy z powrotem do makijażu oka i chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na to, co ja tutaj zrobiłam. Tak jak mówiłam, u Ani mamy szeroko rozstawione oczy. Więc jeżeli będziemy pracować tak, że będziemy sobie wyciągać na zewnątrz, weź prosto do kamery, jak będziemy na zewnątrz bardzo mocno wyciągać to oko, a tutaj będziemy je mocno rozjaśniać, to jeszcze bardziej rozciągniemy sobie optycznie te oczy, a tego nie chcemy. Przy oczach szeroko rozstawionych musimy je troszeczkę optycznie zbliżyć tutaj do nasady nosa. Jak to zrobić? Po prostu dodajemy sobie trochę tutaj ciemnego w tej części tutaj przedniej oka, w tym wewnętrznym kąciku, ale nie tu w wewnętrznym kąciku, jak nam się jakby zaczyna powieka tuż przy gałce ocznej, tylko tutaj w tym takim zagłębieniu przy nosie. To będzie wyglądało naturalnie, nawet w zależności od kształtu oka, czasami kształtu oka i twarzy, można zrobić coś takiego, że ciągniemy konturowanie i przeciągamy, jakby łączymy to konturowanie z powieką na górze i to też nam optycznie jakby troszeczkę zbliża te oczy. To jest pierwsza technika, o drugiej będę mówiła za chwilę. Na razie mamy zrobioną sobie górną powiekę, zaznaczenie kształtu i zobaczcie, że nie wyciągam tutaj na skroń, tylko zatrzymałam się tutaj mniej więcej, no troszeczkę dalej za oko, żeby jednak to oko powiększyć. Wyciągnęłam sobie, tak jak tutaj mamy załamanie oka, wyciągnęłam ten cień delikatnie powyżej załamania i przeciągnęłam już takim drobniejszym pędzelkiem tutaj w wewnętrzną część oka.
Wszystko robiłam odwrotnie. <laughs>
<laughs>
Tu jasne, tu ciemne, generalnie wszystko odwróci.
No bo generalnie tak się uczymy, jakby e, tak gdzieś tam jest pokazane.
Człowiek myśli, że to działa, nie?
A się okazuje, że jednak nie. Dobra, pracujemy jeszcze nad dolną powieką. E, tutaj u Ani e, oczy są dosyć spłaszczone, więc możemy sobie tą dolną powiekę spłaszczone, czyli e, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, że one nie są takim, tak, takim, takie okrągłe, tylko są takie wydłużone, migdałkowate, taki spłaszczony e, kształt. I y, dzięki temu, że Ania ma taki kształt, ja mogę jej bardzo tutaj mocno zrobić dolną powiekę. Oczywiście na dzień niekoniecznie musi się to sprawdzić. Po całości tutaj na dolnej powiece tym brązowym cieniem czy bronzerem po prostu rysuję sobie i też nie taką kreseczkę tuż przy linii rzęs, tylko dosyć szeroko, jasnym brązikiem po całej części od zewnętrznego do tutaj wewnętrznego kącika. Może niekoniecznie tak jakoś, wiecie, bardzo daleko, ale gdzieś tutaj jak nam się kończy gałka, o, gdzieś tutaj i po całości, w tą i z powrotem. Teraz na sam środek powieki dołożę taki neutralny odcień. Przypominam, robimy makijaż dzienny, więc też nie lećmy z jakimiś błyskami, nie wiadomo jakimi. Robimy coś takiego, co na przykład Ania, będąc stylistką na pakiecie, może sobie zrobić, wiecie, szybko raz, dwa, trzy i ma bardzo ładny makijaż. No i jeszcze chciałam powiedzieć, że ja już wspomniałam o tym, że robię kursy. I ja robię jak na razie kursy indywidualne, takie wiecie, face to face. No a Ania też w podobnej tematyce, bo też dla zwykłych dziewczyn, które same sobie chcą zrobić fryzurę, przygotowała też bardzo fajny kurs. I to kurs, słuchajcie, bez wychodzenia z domu, prawda? Powiedz coś więcej.
Dokładnie tak. Generalnie stworzyłam kurs, jest to poradnik jak czesać samą siebie. Jest to e-book i, i wideobook, ja to tak sobie nazywam, na pewno ma inną nazwę, ale tak to sobie nazywam. E-book dlaczego? Dlatego, że generalnie potrzeba naprawdę części wiedzy teoretycznej, żeby móc fajnie robić fryzury, zaraz powiem jakie.
Mhm.
I oczywiście materiały filmowe, no bo teoria akurat w przypadku takich umiejętności to praktyka jest bardzo potrzebna i, i teoria i praktyka tak naprawdę.
Mm.
Stworzyłam ten kurs dlatego, że jest to odpowiedź po prostu na potrzeby dziewczyn, na to, że um, wiem, że mają problemy, żeby same się uczesać, że tylko cały czas chodzą w kitkach albo e, czasami <laughs> trudno jest nawet zakręcić włosy. Jakby wiem, że to jest coś, czego stosunkowo nie jest aż tak trudno się nauczyć, a bardzo dużo wnosi, bo naprawdę kwestia tylko zakręcenia włosów, chociażby tak jak ja dzisiaj mam zakręcone, to naprawdę jak już się y, człowiek w tym wprawi, to naprawdę nie zajmuje więcej niż dziesięć minut, naprawdę.
Mhm. Zaraz wrócimy do tematu, bo jest bardzo ciekawe i na pewno na dole w opisie będą wszystkie informacje, gdzie znaleźć Ciebie, gdzie znaleźć ten kurs. Natomiast teraz jeszcze na chwilę wskakuję do omówienia tematu makijażu i zrobimy sobie kreseczkę na górnej linii tutaj przy rzęsach na górnej powiece. I też troszeczkę powiem więcej na ten temat, dlatego że spójrzcie na kształt oka Ani. Zobaczcie, że to oczko delikatnie z zewnętrznej części nam tu idzie w dół. Jeżeli ja teraz zrobię kreskę i pociągnę ją jeszcze na zamkniętym oku, jak zamkniesz, Ania, oko, i jeszcze pociągnę tą kreskę tutaj tak po prostu prosto, tak jak często Wy sobie robicie, czyli zamykacie oko i po prostu ciągniecie sobie, no to jak Ania otworzy oko, to ta kreska będzie tutaj w dół. Także tak tego nie robimy. Jeżeli malujemy sobie kreskę, to malujemy ją na otwartym oku, tylko że pamiętajcie, tutaj mamy szeroko rozstawione oczy, więc tej kreski nie będziemy ciągnąć bardzo daleko. Jeżeli chcemy, możemy odrobinę wyciągnąć, taki baby wing, ale też robimy to na otwartym oku, czyli przykładam sobie na samej końcówce oka kredkę i wyciągam sobie, jakby przedłużam tutaj tą dolną linię wodną. Bardzo delikatnie. Tak naprawdę tutaj do tej fałdki, która nam się tworzy, zobaczcie, zrobiła się, zamknij Aniu oko, zrobiła się taka kropka i ja mm, po prostu dorysowuję sobie tutaj do tej kropki. Nie robię tego idealnie, bo zaraz będę sobie rozcierać. I przy linii rzęs robię bardzo cieniutką tutaj kreseczkę. I teraz zaczynam sobie to łączyć jedno z drugim, żeby tutaj wyszedł mi kształt takiego delikatnego trójkąta. No i teraz jak mamy coś takiego, znowu patrzymy, jaki mamy kształt oka, szeroko rozstawione oczy, nie możemy tak zostawić tej kreski, musimy sobie znowu optycznie przybliżyć oczy do siebie, czy do nosa. Jak to zrobić? Przedłużam sobie po prostu tą kreskę w wewnętrznej części oka, spójrz, Aniu, do góry i tutaj ciągnę sobie bardzo delikatnie tą kreseczkę aż do końca powieki. Hmm? Biorę mały pędzelek. Mały pędzelek to może być taki pędzelek kuleczka, może być taki pędzelek kulka, tylko spłaszczony, może być taki skośny jak do brwi. Wszystko jedno, chodzi o to, żeby po prostu wziąć któryś z tych małych pędzelków i tą kreseczkę sobie tutaj rozblendować. Rozblendować, rozetrzeć. I zobaczcie, wyciągam bardzo niewiele na zewnątrz. Robię po prostu takie zakończenie tej kreski. A tutaj sobie ładnie rozcieram. W tą i z powrotem ruchy. Pyk, pyk, pyk. Po całości. Tutaj zobaczcie, nie jest idealnie, zamknij Aniu oko. Nie jest idealnie, jest troszeczkę poszarpane. Natomiast teraz biorę sobie kredkę, tfu, e, <laughs> tfu, tfu, mm, pędzelek i sobie tą kredkę rozcieram pędzelkiem i zobaczcie, już wygląda to bardzo ładnie. Pokaż mi się proszę. No jest ekstra. I widzicie? Teraz to oczko idzie nam w górę, natomiast nie mamy takiej ostrej, długiej kreski, która jeszcze bardziej nam wyciągnie oczy na zewnątrz.
E, Więc generalnie z tym kursem jeszcze jest tak, że okazał się po prostu bardzo potrzebny, bo nawet gdy tworzyłam materiały, takie gdzie ja wiele razy pokazywałam, w jaki sposób ja stylizuję swoje włosy, to chodzi o to, że pomimo tego, że to naprawdę zajmuje już teraz maksymalnie dziesięć minut, to wbrew pozorom jest tak dużo takich kruczków, tak bym to nazwała, no takich małych rzeczy, o których jak już człowiek się w to wprawi, nie myśli, a które tak naprawdę osobie początkującej są bardzo, bardzo potrzebne. Dlatego w kursie po prostu omawiam absolutnie każdy etap, bardzo dokładnie pokazuję krok po kroku, jak to wygląda. E, Jest oczywiście tam całe przygotowanie włosów, czyli co zrobić, żeby te włosy były, mm, nasze fryzury, żeby były trwałe.
Do góry, do góry.
Em, jak odbijać włosy od nasady, jak uzyskiwać tą objętość. No generalnie same takie użytkowe rzeczy, które możemy wykorzystać na co dzień i które tak naprawdę są fajną bazą do dalszych fryzur.
Zamknij. Mhm. Teraz jeszcze tylko troszeczkę przyciemnię sobie zewnętrzną część oka. Natomiast pamiętajcie, że nie wyciągam tego znowu na zewnątrz, na skroń, tylko zamknij proszę. Jak przyciemniam, no to sobie przyciemniam tu i też jadę sobie po całości u góry jakby na załamaniu. Ja już powiedziałam, to chciałam powiedzieć, teraz jeszcze porozmawiajmy sobie troszeczkę i o kursie, i w sumie o czymś, co bardzo często klientki zadają takie pytanie, czyli co zrobić, żeby fryzura się trzymała?
To jest, e, generalnie bardzo ważny punkt, jeden z najważniejszych generalnie, jeśli chodzi o tworzenie fryzury, czy to dla samej siebie, e, czy w kontekście jakby fryzury ślubnej, gdy ktoś nas czesze.
Spójrz do góry. Mhm.
E, Od dobrze przygotowanych, e, włosów będzie zależała trwałość fryzury. Em, To, co jest najważniejsze w fryzurach, w przygotowaniu włosów do fryzury, to są włosy suche i to takie na tysiąc procent i nie wystarczy.
Okej, no właśnie, bo miałam zapytać, co to znaczy przygotowanie włosów, czyli po prostu musimy je...
Wszystkie działania, które same jesteśmy w stanie zrobić.
Mhm.
Em, więc, e, no, wysuszenie naprawdę to jest jedna z najważniejszych rzeczy i tutaj nie wystarczy wysuszenie włosów. Myję sobie chwilę przed fryzjerem i na szybko suszę, nawet jak dokładnie je wysuszę, dlatego że włosy muszą naturalnie odparować.
Mhm. Do góry?
I jeśli one nie odparują, to ta wilgoć nadal jest we włosie i w momencie, gdy my je zakręcamy, em, to po pierwsze niszczą się bardziej włosy, e, po drugie niestety no nie trzymają się tak dobrze.
Mm.
One są przez to i cięższe, i, i mniej się skręcają, i parują, i same, same złe rzeczy się dzieją. Także naprawdę, e, suszymy włosy, generalnie myjemy włosy najlepiej minimum na cztery godziny przed czesaniem.
A, no właśnie.
E, możemy je wysuszyć, mogą wyschnąć naturalnie, e, ale czekamy właśnie te około cztery godziny. Wiadomo, im grubsze włosy, tym dłużej.
A co jeszcze można zrobić, żeby zadbać o jak najdłuższą trwałość naszej fryzury?
E, paradoksalnie, jeśli chodzi o tworzenie fryzury i ich trwałość, to im mniej zdrowe włosy, no oczywiście nie mówię o ekstremum, ale generalnie im bardziej porowate włosy, im bardziej trochę takie bardziej przesuszone, e, szorstkie, e, to niestety, ale na takie fryzury lepiej się trzymają. Jeśli mamy włosy rozjaśnione, przesuszone, to one będą lepiej trzymały niż włosy niskoporowate, czyli włosy bardzo zdrowe, e, bardzo ciężkie, więc żeby nie utrudniać, to y, ja zazwyczaj y, dziewczynom polecam, żeby po umyciu włosów nie nakładały odżywek, ani masek, ani olejków.
Mm.
Oczywiście te włosy są często bardzo właśnie takie szorstkie, nieprzyjemne, puszące się, ale tak naprawdę stylista sam y, zrobi odpowiednią pracę z nimi i je ładnie wygładzi, y, a one będą się lepiej trzymać. A jeśli chodzi o przygotowanie włosów, gdy same siebie czeszemy, no to w tym e-booku, wideobooku ja dokładnie tam wszystko opisuję, jakich produktów używać, bo jakby to przygotowanie włosa też jesteśmy w stanie zrobić e, kosmetykami, ale właśnie zapraszam do e-booka, bo tam wszystko jest bardzo dokładnie opisane.
Już tu? Mm, róż? No to tutaj odrobinkę różu. Um, oczywiście ja odrobinkę, a Wy, jeżeli lubicie więcej, no to nie mam nic przeciwko. Ważne tylko, żeby ten róż był dobrze roztarty, żeby nie było takiej chamskiej plamy różu. Ja na to mówię matrioszka. <laughs> Dobra. I po prostu na pućkę. I szeroko, jakby nie zatrzymujemy się tylko tutaj z przodu, ale lecimy sobie daleko po całym poliku. I teraz będzie jeszcze rozświetlacz, a w międzyczasie jak ja będę kładła rozświetlacz, to y, mam jeszcze jedno pytanie, które bardzo często y, myślę, że dziewczyny powinny <laughs> sobie zadawać y, i też stylistki fryzur powinny o tym mówić swoim klientkom, czyli co zrobić, kiedy fryzura nam się nie podoba jako klientce.
E, ja powiedziałabym, co zrobić jeszcze przed. <laughs> Na pewno bardzo dobrze wyjaśnić, czego chcemy, a czego nie chcemy, bo ja rozumiem, że czasami nie mamy takiej, nie mamy wyobrażenia tej finalnej fryzury, nie wiemy, co chcemy tak dokładnie, nie ma takiego zdjęcia, ale zazwyczaj dziewczyny wiedzą, czego dokładnie nie chcą, czego nie lubią, więc starałabym się zacząć od tego, jeśli jednak już jest za późno i mamy na głowie to, czego nie chcemy, no to jakby po prostu powiedzieć, najzwyczajniej w świecie powiedzieć stylistce, że chciałabyś to troszeczkę inaczej, że spróbujmy trochę inaczej i dokładnie wyjaśnić, tak bardzo dokładnie, co byśmy chciały, no bo moje ładnie to nie twoje ładnie, nie zawsze, więc, więc to trzeba wyjaśnić, a wiecie, no stylista czy makijażystka też nie jest od tego, żeby się obrażać, bo, bo nie.
Mhm. Bo łatwiej... Mhm. Tak, dokładnie. Oj tak, zdecydowanie, ale też nie siedzimy w głowie, prawda?
Tak, dokładnie.
I e, też jak same będziemy, jak klientka będzie sama próbowała sobie poprawiać, no to nie wyjdzie to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków dobrze, natomiast my, mając wiedzę i umiejętności, możemy poprawić tak, jak Wam będzie się ostatecznie podobało.
Dokładnie. A czasami nawet to jest kwestia tego, że no, gdy stylista nałoży nam już dużo produktów różnych, z którymi on potrafi pracować, to jest w stanie coś jeszcze zmienić, a wy gdy macie włosy właśnie, nie wiem, już chociażby potapirowane czy polakierowane, będzie trudno, faktycznie będzie trudno i można ten efekt yy, pogorszyć.
Mhm.
Więc ja proponuję po prostu szczerze mówić to, można nap- naprawdę najzwyczajniej w świecie powiedzieć, że ym, w taki sposób, że nikt nie czuje się z tym źle. A wiecie, no generalnie każdy stylista też chce dobrze wykonać swoją pracę i przede wszystkim chce, żeby osoba, którą czesze czy maluje, żeby czuła się dobrze.
Tak, zadowolić klienta.
To jest w ogóle totalny priorytet.
Mhm. Jak najbardziej.
Jakby tak, to tobie ma się podobać. Więc mów otwarcie, bo ja chcę, żebyś była zadowolona, a nie żebyś to musiała się poprawiać i, i źle się czuć po prostu.
Prawie cię skończyłam. Jeszcze zostało nam usta tylko.
Cudownie. <laughs> Jestem ciekawa, jak wyglądam.
Bardzo ładnie, naturalnie. Przynajmniej mam nadzieję, że macie dokładnie takie same zdanie na ten temat. No bo makijaż dzienny, no to nie możemy sobie nawalić nie wiadomo ile produktu.
Mhm.
Też pamiętajcie o tym, że to jak dużo nakładacie na swoją skórę, tylko i wyłącznie od Was zależy. To, że ktoś nakłada trzy warstwy podkładu, nie znaczy, że Wy nie możecie nałożyć sobie pół pompki, tylko w te miejsca, które chcecie gdzieś tam wyrównać koloryt na buzi. Tak tylko e, dopowiem. Dobra, robię usta i jeszcze zobaczcie, że tutaj jakby jechałam po szyi Ani, no ale tutaj mamy jeszcze skórę niczym nie maźniętą. E, tutaj było konturowanie, więc jest automatycznie ciemniej, więc też będę musiała troszeczkę e, tutaj podmalować tą część dekoltu, która wystaje, ale to już na sam koniec. Teraz usta. Ania ma piękne, pełne usta, więc tutaj jedyne co zrobię, to konturówką po prostu wyrysuję taki kształt, jaki Ania już ma. I jadę na ustach mocno nawilżonych. Tutaj jeszcze jest resztka maski. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli kredka nie chce rysować, no to może być po prostu za dużo tego tłustego produktu, czy maski, czy jakiegoś balsamu na ustach nałożone. Z kolei jeżeli usta są suche, to ta kredka będzie nam tak przeskakiwać, tak się ciągnąć i nie będzie to komfortowe. Także pamiętajmy o tym, żeby porządnie nawilżyć sobie usta. Którą?
<laughs> Mnie nie pytaj.
<laughs> Zazwyczaj jest tak, ja akurat mam całą paletę, ale y, możecie, jak macie kilka odcieni pomadek, albo jesteście w sklepie i wybieracie sobie pomadki, to możecie sobie te pomadki położyć na przykład tutaj na ręku, podejść do lusterka i sobie przyłożyć i zobaczyć, który odcień pomadki najbardziej Wam pasuje. Ja robię dokładnie tak samo. Biorę sobie paletkę z pomadkami, przykładam sobie do mojej klientki, patrzę, co by mi się tutaj najbardziej podobało i maluję.
E, okej. Mamy makijaż zrobiony. Ja jestem bardzo zadowolona. Wyszedł bardzo ładny dzienniaczek. Pokazuję Ci teraz, teraz lusterko, żebyś mogła sobie ym, określić, czy Ci się podoba, czy Ci się nie podoba.
Siebie zobaczyć. O Boże.
Proszę bardzo, trzymaj sobie tutaj.
No, <laughs> jaka elegancka pani. <laughs> Bardzo ładnie.
No i masz i kreseczkę, to co zawsze robisz, ale zobacz, że nie masz kreski czarnej z linera, tylko ona jest brązowa z kredki.
Mhm. No nie ukrywam, troszkę się różni od mojego, <laughs> mojego makijażu. Co już wiemy.
No, y, wiadomo. Y, inaczej wyrysowany kształt oka, ale jednak y, jest delikatnie, wiecie, to, nie, to są subtelne zmiany, a bardzo dużo robią y, w całym odbiorze makijażu.
Mhm. Tak się ładnie błyszczy. <laughs> Tego też nie umiem używać, jak coś, więc super.
Okej, będziesz miała na nagraniu, jak to robiłam.
No, ale super. I ja generalnie nie przepadam za szminkami, a, a w tej się naprawdę super czuję, także
No, taki ładny nudziaczek, no jak najbardziej. No dobrze, super.
bardzo dziękuję.
E, bardzo mi było miło Cię móc umalować i pogadać sobie trochę o naszej branży. Wszystkie informacje na temat Ani, gdzie ją znaleźć, gdzie znaleźć kurs i jej portfolio, wszystko będzie podlinkowane na dole w opisie filmu.
I ja Ci szalenie dziękuję. Dowiedziałam się bardzo dużo rzeczy nowych na, na temat siebie.
Bardzo się cieszę.
Bardzo się cieszę, że będę mogła sobie to po prostu obejrzeć i, i się tak malować, bo jednak, jednak wydawało się, może nie, że proste, <laughs> ale pewnie za dziesiątym razem pójdzie.
<laughs> Mhm.
Także bardzo Ci dziękuję.
Super, ja też bardzo Ci dziękuję. No i słuchajcie, jak Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, to będzie więcej też e, takich treści.
Koniecznie.
Jeżeli macie jakieś pytania, zostawiajcie w komentarzach, a my się już żegnamy. Do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy bardzo.
Pa!